Siemanko, cześć, trzecia zapowiedź, trzecia zapowiedź letniej aktualizacji, więc jest też materiał. E, ta mini taka seria, mini seria z tych zapowiedzi cieszy się fajnym zainteresowaniem, co mnie cieszy. Mam nadzieję, że tak pozostanie. Dwa poprzednie materiały znajdziecie w opisie. Tak samo znajdziecie w opisie linki do tibia kropka com, Tibi, Tibiopedii, gdzie będziecie mogli sobie ogarnąć ten temat. Tutaj powiem mniej więcej sami, tak? Oczywiście też tutaj przypominam, dodaję tutaj swoje przemyślenia, e, sugestie i tak dalej, co takiego to, jak to może wyglądać. To oczywiście nie musi się zgadzać z tym, co zastaniemy na test serwerze, czy już w wersji finalnej, już w samym Summer Update'cie. I tyle. Przejdźmy do pierwszej rzeczy. Pierwszy punkt sprowadza nas na asura Palace. Asura Palace, to jest akurat ważne. Koło tutaj Port Hope, Tiquanda, chyba każdy wie, gdzie są Azurki. I ten letni update przyniesie nam prawdziwe oblicze tych oto właśnie potworów, Azurek. Prawdziwe oblicze. Jak one naprawdę wyglądają. Przypomnę tylko taka ciekawostka, jak ktoś nie wie albo zapomniał, że te właśnie moby są w sekcji demonów, bestiary. To nie jest przypadek, że one mają swoje drugie demoniczne oblicze, tak? Tylko tak, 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 to, tak to Cipsoft sobie historycznie ułożył historię tych oto mobów i teraz będzie ona kontynuowana. A teraz będziemy mogli przejść dalej. Drugi punkt mówi nam o tym, że na najwyższym piętrze Asuri Palace będą drzwi, które będą nas prowadzić do czterorękich potworów. No i teraz, teraz takie pytanie, bo ta miejscówka, w której jestem, nazywa się Asura Palace. Czy Cipsoft sobie wykombinował taką, takie wyjście, że robi drugą miejscówkę z Azurkami gdzieś obok? Czy dojdzie do tego, że będziemy mieć przebudowę tej miejscówki, że na przykład przyjedzie bob budowniczy i będziemy mieć o dwa więcej tutaj piętra albo jakieś podziemia. Ale no chyba, chyba, chyba by przydałyby się ze dwa piętra. I tutaj będą jakieś może drzwi, które będzie teleport i będzie nas prowadził. No nie, nie wiem, nie wiem. Nie wiem, jak to Cipsoft sobie wykombinuje. Bo wiecie, jak, jak tam ta miejscówka nazywa się Asura Palace. Asura Palace, a w tych, a właśnie tutaj w tej notatce mamy napisane Asuri Palace. To nie wiem, czy zmieniana zostaje nazwa e, miejscówki, w ogóle Azurek. Nie wiem, możecie napisać, co o tym sądzicie. Akurat o tym zbyt wiele nie wyczytałem, czy taka miejscówka powstanie, jak z tego, jak z tego Cipsoft tutaj wyjdzie. Inna sprawa, o której tutaj już poczytałem na forum, na tibia kropka com, jeżeli, bo, bo screeny się tak prze, prze, ten, prze, przelatują wam na ekranie screeny tej letniej aktualizacji. I tam pewnie zauważyliście taką białą azurę. Białą azurę, która nie, nie pasuje do tych wszystkich azur, które tutaj chodzą. I to właśnie będzie nowy typ azurki, którą spotkamy właśnie tutaj. To jest, to jest akurat potwierdzone, że ona tutaj będzie zamieniona za niektóre potwory, które już tutaj występują. Czyli że one nie zostaną dodane do tego, co tu jest, tylko podmienione pod moby, które tutaj już występują. Czyli na przykład ta azurka czerwona, która tutaj biega, będzie teraz białą azurką. Będą trzy azury. Będą trzy azury. Tak to będzie wyglądać. Tak, tak przeczytałem na tibia kropka com, co tam pisali. Jeżeli chodzi o trudność tego moba, to on będzie porównywalny z Azurą, która, która już tutaj występuje. Oczywiście nie, nie mylimy z tymi czterorękimi potworami, które będą dosyć mocne i będą przedstawiali, przedstawiały, bo to one, poziom trudności tych Falcon Knightów, o których mówiłem w pierwszej zapowiedzi. O Falcon Knightach mówiłem, w ogóle Azurka się tutaj zrespiła, ale już w sumie skończyłem, możemy przejść dalej. Dalej możemy przeczytać o tym, że nowe itemy, jakie wydropimy tutaj z tych azurek, tych azuri, azuri, tych czterorękich, będą przedmiotami, które, przez które stworzymy instrument, który zapewne, tak myślę, będzie itemem questowym, bo tutaj jest taka wzmianka, to jest y, instrument, który jego ballada wskaże nam drogę. Można tak zrozumieć, że to będzie item questowy. Jak wydropicie jakieś itemki, to od razu nie sprzedawajcie, tylko zatrzymajcie się, za-, zatrzymajcie sobie, może akurat się przydadzą. I tutaj jeszcze jedna oczywiście sprawa, że te potwory nie są proste, no i trzeba się z nimi liczyć, nie każdy sobie z nimi poradzi, ale ciekawe, jak to Cipsoft tutaj powiedział to dla setnych leveli, czy dla trzysetnych, czy dla czterysetnych, no to tego już nie wiemy. Tylko wiemy to, to, że te nowe azurki, te demoniczne czterorękie azurki będą, będą takie jak te Falcon Knighty. A to się dopiero okaże, jak te, jak te w ogóle te Falcon Knighty też będą miały jaki, jaki poziom trudności. Dobra, przechodzimy dalej. Przechodzimy do drugiej części, do drugiej części tej zapowiedzi. No i tutaj właśnie gdzie jestem, w tym miejscu, dokładnie tutaj, będzie świątynia. Taka mała świątynia, koło małpek, tutaj na Tiquandzie, znowu na Tiquandzie, wszystko na Tiquandzie będzie. Ym, właśnie tutaj, zapamiętajcie sobie te wszystkie ustawienia tych kamieni, drzewek i tak dalej. Tutaj macie też drzewo. Teraz macie screena. Patrzcie, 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 zapamiętajcie krzaki. Widzicie podobieństwo? I to właśnie chyba będzie tutaj. No daję sobie rękę uciąć, że to będzie tutaj. Ta będzie ta, tu będzie ta świątynia. I w tej świątyni albo będzie jakiś questik, czyli że ta świątynia będzie poboczna, albo właśnie w tej świątyni będą jakieś podziemia, jakieś tam zejście na dół albo teleport będzie i będzie nas prowadził ten teleport do deathlingów, czyli przeciwników odwrotności deeplingów. To są takie deeplingi, które są splugawione, Mroczną mocą, można powiedzieć. No i będziemy z nimi walczyć. Będą questy na te deep, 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 deathlingi, deep, deeplingi będą naszymi sojusznikami i będą nam pomagać w walce. Więc pewnie, tak jak macie w Kazordonie krasnoludy, a walczymy sobie z innymi dwarfami, to z krasnoludami można sobie pogadać, można coś kupić, można coś sprzedać, można questa jakiegoś wziąć, więc pewnie będą jakieś deeplingi N P C-kowe, tak mi się, tak mi się wydaje, tak sądzę. Jak to będzie, to zobaczymy. No i tyle chyba, tyle. Będziemy sobie z nimi walczyć. Jeżeli chodzi o trudność, no to tutaj nie wiem, jak to będzie wyglądało. Wydaje mi się, że one będą porównywalne z deeplingami, te deathlingi. Ale jak to się okaże, no to zobaczymy. No i tyle. I chyba tyle. Na tym chyba skończymy, tak mi się wydaje. No nie mam co tu więcej gadać. Nie mam co tu więcej gadać. Screeny wam pokazałem. Jak, jak te potwory wyglądają, wam pokazałem. I tyle. Tyle. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję możecie zostawić, możecie zostawić komentarz, możecie zobaczyć dwa ostatnie materia- materiały z tych zapowiedzi. Dużo łapek w górę jest, co mnie naprawdę cieszy. Taka miniseria, ale widzę, że wam się podoba. Mi też się podoba takie gadanie, więc spokoj, takie przemyślenie. Tylko że mało, mało dodajecie od siebie, bo czekam na komentarze, żebyście powiedzieli coś, czy uważacie tak jak ja, czy może coś źle, czy może coś dodacie od siebie. Jest kilka osób, to mnie cieszy, że na, że na przykład mówicie, że na tibia kropka com mało co sprawdzam, ale teraz akurat sprawdziłem, wiem, że te azurki zostaną wymienione, te białe azurki, które tam zostały zaznaczone już wcześniej, będą wymienione z tymi mobami, co tutaj już są. Ale jak to te Asura Palace będzie, czy zostanie przemienione w Asuri Palace, czy gdzieś tutaj na boku jakieś Asuri Palace zostanie stworzone, a Asura Palace, to się dopiero przekonamy. Tyle. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, cześć.